Witamy na konferencji prasowej po spotkaniu 12. kolejki drugiej ligi, w której Bytovia Bytów wygrała 3-2 z Chojniczanką Chojnice. W pierwszej części konferencji proszę o zabranie głosu trenera gości Adama Noconia.
Na pewno ciekawy mecz, taki widać było, że derbowy. Jakbym miał ocenić przebieg meczu, to słabo, słabo weszliśmy w ten mecz, nie radziliśmy sobie ze stałymi fragmentami gry przeciwnika. Na pewno na analizie było, na pewno ćwiczyliśmy, bo uważam, że Bytovia naprawdę bardzo dobrze to wykonuje. Ma też wykonawców i ma też do tego słuszny wzrost, gdzie dzisiaj po absencji naszych obrońców tutaj byliśmy w tym aspekcie gry, czyli stałe fragmenty gry i wzrost, trochę słabsi. W drugiej połowie na pewno lepiej. W pierwszej połowie dogoniliśmy wynik i nawet w dziesiątkę mieliśmy sytuację, żeby ten mecz wygrać i dlatego uważam, że pomimo osłabienia, pomimo tego, że graliśmy w dziesiątkę, powinniśmy tutaj wyjechać co najmniej z jednym punktem. To się nie udało i na pewno musimy przeanalizować ten mecz i przeanalizować ogólnie, jak tracimy te bramki i ile sytuacji nie wykorzystujemy, bo dzisiaj nawet w dziesiątkę tych sytuacji było naprawdę, naprawdę dużo, aby to wygrać dzisiejsze spotkanie. Dziękuję.
Tak trochę inaczej zacznę. Tak na początku chciałem złożyć kondolencje rodzinie Mikołajczyk, naszemu tutaj panu Zdzichowi Mikołajczyk, który praktycznie na każdym naszym meczu bywał. No niestety smutna wiadomość, odszedł od nas, mówię, kibic, który od dawna nam kibicował. Także składam jeszcze raz kondolencje rodzinie. Odnośnie meczu. No, mecz, pierwsza połowa w naszym wykonaniu całkiem, całkiem dobra. Oprócz oczywiście tej bramki, którą straciliśmy niepotrzebnie na 2-1, nie była to akcja dynamiczna. Nasz trener bramkarzy krzyczał do naszych zawodników, że za plecami stoi zawodnik. No niestety nie ustrzegliśmy się błędu. Później w drugiej połowie mieliśmy też swoje sytuacje, ale no niestety piłka nie wpadła do bramki. Po czerwonej kartce dla Chojniczanki, zamiast troszeczkę przycisnąć jeszcze tą Chojniczankę, to daliśmy sobie strzelić bramkę. Oczywiście cieszymy się, że w końcówce Bach, który w ostatnich tygodniach naprawdę dobrze wyglądał na treningu, w końcu tą bramkę strzelił. Myślę, że ten zawodnik się odblokuje i będzie lepszym zawodnikiem, będzie dawał więcej drużynie. Na pewno cieszymy się i na koniec chciałbym zadedykować to zwycięstwo mojej mamie i tacie, którzy chorują na COVID i siedzą w domu, oglądali ten mecz. Tata nie czuje się za dobrze. Mam nadzieję, że jak najszybciej wyzdrowieje, dużo, dużo zdrowia i ten mecz zwycięski dedykuję wam, żebyście wy też zwyciężyli i spokojnie wrócili do normalnego życia.